Dzień dobry, przepraszam, że tak trochę niechlujnie, ale ja mam nawet nie mam siły zbytnio, żeby po prostu robić ten wygląd ten. Mam jedno przykazanie, które po prostu testowałem na sobie i po prostu ten. Chodzi po prostu o badania laboratoryjne, żeby nie stosować tyle chemii, po prostu unowocześnień chemicznych, po prostu eksperymentów chemicznych, wszystkiego, co jest związane z chemią. Przekaz jest mój prosty taki, jak po prostu zrobiłem hartowanie roślin po prostu egzotycznych w kraju, że mi po prostu palma po prostu daktylowa wyrosła w pokoju, wyrosła mi mandarynka, po prostu pomarańcza i po prostu cytryna w wieku po prostu 14 lat. Zacząłem po prostu, jak było już, to były po prostu takie w miarę, zimy też były i po prostu wszystkie takie epizody po prostu lato, zima, wszystko było, się toczyło normalnie, tam gdzie spadał śnieg. To przekaz mój prosty jest, trzeba hartować po prostu rośliny naturalnie, czasem po prostu ten, ale one po prostu uzyskują hartowanie po prostu tak jak stal się hartuje, po prostu gorącą i zimną wodą, chyba tak jest pokazane na filmach, to ja w ten sposób hartowałem rośliny, że po prostu nawet po prostu w zimie by rosły, po prostu ten nie tracą zbytnio liści i po prostu ten, otwierałem po prostu okno po prostu w zimie na 2-3 godziny i wietrzyłem pokój, albo po prostu jak miałem zadymiony, albo po prostu mi było za gorąco, to otwierałem w zimie na godzinę po prostu okno i po prostu coś takiego, wietrzyłem pokój i po prostu cały, po prostu i po prostu miało styczność po prostu z ochłodzeniami po prostu takimi po prostu pokojowymi, więc co naukowcy mogą obliczyć, ci co pracują w chemicznych laboratoriach i po prostu próbują zwalczyć po prostu wszystkie przypadłości, ten, to po prostu uzyskanie ze słabej po prostu rośliny roślinę mocniejszą przez hartowanie po prostu zimną temperaturą i po prostu wzmocnienie jej do takich efektów, że plony jej by mogły po prostu wytrzymać i po prostu tak jak po prostu w zwierzętach są samce alfa, tak samo zrobić po prostu z tej rośliny samiec alfa i po prostu ocieplać i schładzać klimatem po prostu tą roślinę, żeby po prostu wydała same po prostu samce alfa, a po prostu ubytki po prostu były zniwelowane. Oprócz tego nie wiem, jak wygląda drzewko mandarynkowe, bo z tego względu, że mogło u mnie coś dziwnego się po prostu jakaś dziwna roślina po prostu urodzić po prostu z mandarynek, bo to po eksperymentach mandarynkowych, tych słodkich, dużych mandarynek, co kiedyś sprzedawano w Biedronce, to z tych mandarynek, co tam pestki były, to z nich wyrosło mi po prostu drzewko mandarynkowe, tylko że z kolcami. Ja nie wiem, czy prawdziwe drzewko mandarynkowe ma kolce, oraz po prostu niektóre rośliny zaczęły mieć kolce, także moje hartowanie sprawiło to, Że mogła się pojawić nowa roślina, a po prostu ziemia po prostu ta prowadzić to, że w czarnoziemiach po prostu takich polskich, co po prostu jest inna gleba, inny klimat i po prostu wszystko inne, pojawi się nowa roślinność dzięki temu, że po prostu rośliny po prostu te drzewka te mandarynkowe były po prostu zrobione po prostu drogą eksperymentalną, żeby pozbywać się pestek, a to pestki mają być. Tak samo posadziłem z pestki wysuszonej po prostu daktyle, bo to wszystko z wysuszonych po prostu z wysuszonych po prostu mandarynek, pestek mandarynek, pomarańczy, bo to wszystko można suszyć, wszystkie pestki od jabłek po prostu to po wszystkie po prostu takie rzeczy, po prostu wszystkie mogą być wysuszone, po prostu pestki i po prostu można posadzić i wyrośnie z nich coś. Ja się przekonałem z tym osobiście. Myślałem po prostu, raz posadziłem, myślałem, że z nic z tego nie wyrośnie, że muszą być świeże, to po prostu ten zrobiłem po prostu fakt taki, że po prostu z pestki mandarynkowej, pomarańczy oraz coś takiego wysuszonych posadziłem i po prostu wierzyłem w to, że wyrośnie i po prostu to wszystkie pestki, jakie po prostu daktyle, co sprzedają w sklepach pestki z daktylami, jakieś te słoneczniki, po prostu nie wiem, czy ze słonecznika on wyrośnie, ale można to przetestować też sobie, że wyrośnie ze słonecznika, nie trzeba tam ziarna jakoś ten, tylko że ze słonecznika po prostu takiego sklepowego, co jest obarczony solą. I nie wiem, trzeba może więcej posadzić, albo zdejmie skorupkę i tylko posadzić samą pestkę, bo to ten i wyrośnie coś z tego. Ja sadziłem po prostu daktyle i po prostu mandarynki, cytryny i pomarańcze. To połowa z tych to po prostu ten hierarchią taką, że po prostu to było drzewko, które nie urosło mi za duże i po prostu to nie wiem, czy ktoś mi podmienił, czy cokolwiek takiego, bo tam okazuje się, że koleś w Polsce mógł po prostu się włamać i mi podmieniać, bo po prostu od lat mnie kradną i po prostu ten czerpią korzyści z tego. Posadziłem w wieku 14 lat, jak miałem tam 17 lat, chyba drzewko mandarynkowe i tak rosło sobie, a nie wiem, czy ktoś podmieniał, czy cokolwiek. Bo okazuje się, że podmieniano mi po prostu wszystkie rośliny takie na jakieś niedorostki i ten, a sami brali i podlewali i te rośliny rosły duże, silne i po prostu coś takiego. Okazuje się w Polsce ten, co sprzedał drzewko daktylowe po prostu w Polsce, to okazuje się, że był złodziejem i mnie okradł po prostu z drzewka mojego tego, a posadzone mam jakąś A mam po prostu wsadzone jakieś drzewko, kurde, ze sklepu, po prostu kupowali drzewka ze sklepu i mi podmieniali, a sami czerpali korzyści, wprowadzali nieład taki, że ten, moje hartowanie to opiera się głównie na po prostu temperaturach zimnych i po prostu ciepłych, tak jak po prostu w zimie, żeby po prostu albo przyzwyczaić do ciepłej temperatury, bo kaloryfer po prostu jest gorąco, jest ciepło w pokoju, temperatura niekiedy 35 stopni, 30 stopni, czy ponad 30 stopni, bo ja mam ustawione na fulla, albo po prostu w zimie jeszcze hartowałem po prostu rośliny w ten sposób, że po prostu brałem i po prostu zakręcałem kaloryfer, bo w zimie mi było za gorąco, jedynie po prostu temperaturę czerpałem, że po prostu taką pokojową robiłem za pomocą karty graficznej, która po prostu uzyskiwała temperaturę taką, że po prostu było ciepło w pokoju, a ja po prostu cały czas byłem w takim stanie, że po prostu pracowałem i po prostu piłem kawę i po prostu było mi gorąco, też ciepło mi było, także nie potrzebowałem po prostu jakichś tych kaloryferów i mi było po prostu za gorąco w nocy, bo rano jak wstawałem, czułem wysuszenie po prostu jamy ustnej, to po prostu zakręcałem kaloryfer, żeby po prostu nie dostawać jakiejś choroby, po prostu wysuszenie jamy ustnej czy cokolwiek takiego. To mam dzisiaj do przekazania, że zbyt wysoka, to po prostu wyłączałem i po prostu zimy przetrwałem po prostu dzięki temu, że po prostu no, nie potrzebowałem po prostu odkręconych kaloryferów. Miałem przez zimę zakręcone kaloryfery, nie potrzebowałem po prostu, jeszcze oprócz tego jakieś czytniki wprowadzili na kaloryfery, że szczytywali po prostu stan liczników i po prostu takie stan licznika, po prostu ile użyte to ciepła było, to po prostu zakręciłem, wkurzyłem się, zakręciłem kaloryfer, zimy przetrwałem dzięki temu, że po prostu miałem po prostu tą kartę graficzną i mi sama grzała po prostu w pokoju, bo komputer chodził 24 godziny na dobę i po prostu nie wyłączając go po prostu wcale, <coughs> bo grałem gry różne i po prostu ten, chodziłem do pracy i ten, na weekendy wychodziłem sobie gdzieś ten, nie myślcie, że tylko grałem, ale wychodziłem na weekendy gdzieś tam na miasto i mieścinę po prostu ten, albo jechałem do miasta i po prostu tam. To mam do przekazania wam dzisiaj, a poza tym hartowanie zimną i gorącą temperaturą to możecie sobie pomóc dzięki temu, że macie po prostu zimne kraje po prostu, bo to mówię dla całego świata. Tam, gdzie po prostu jest Ameryka, to jest po prostu chyba Kanada czy Alaska, że po prostu można hartować tam po prostu przez cały okres letni, po prostu zimowy, letni i po prostu 24 na dobę można hartować rośliny, że po prostu potem się posieje i będą silniejsze same Same rośliny alfa i po prostu coś takiego, że wydadzą nowe plony i po prostu będzie mocniejszy plon, lepsza po prostu wydajność, nie trzeba stosować tyle chemii i po prostu nawet na pustyni, bo jak się dobrze zahartuje po prostu temperaturą, to nawet na pustyni wyrośnie po prostu zboże i po prostu coś takiego. Wystarczy tam potem jakiś nawóz i po prostu użyźnienie po prostu piachu, to po prostu coś takiego. Nawozem takim to też wyrośnie, bo tam też rosną rośliny jeszcze i po prostu są jakieś sawanny, tylko że tam brak wody i dlatego jest taka pustynia. Ale to może się zmienić, może się tam coś tam pozmienia i mam nadzieję, że się pozmienia. I po prostu to mam do przekazania i hartowanie ciepłą i zimną temperaturą. To laboratoria te powinny znajdować się w górach, tam gdzie po prostu jest śnieg albo po prostu coś takiego. I hartowanie z zwykłą temperaturą, po prostu odkręcanie grzejników po prostu z temperaturą ciepłą wody i po prostu hartowanie przez cały dzień i umożliwienie dostępu po prostu zimnego powietrza, temperatury takiej, że po prostu to i szybkie rozprzestrzenienie silnych nasion po prostu roślin bez sztucznych nawozów, tyle nawożenia po prostu chemii, wszystkiego, nawozów po prostu z pól, bo ziemie są nieurodzajne teraz, wprowadzili jakiś po prostu, Polska wprowadziła amerykański na Europę rynek zbytu po prostu ala eksperymentalnych roślin i po prostu coś takiego. No to pierwszy etap po prostu eksperymentalnych roślin do nawozu i po prostu życie gleby, co im jest niewypałem według mnie i po prostu to się nie sprawdzi, bo to gnije w glebie i prowadzi zakwas glebowy i po prostu to nie może być, tylko powinno być wypalane, a nie po prostu ten, i to powinno się kończyć z użyźnianiem takiej gleby i po prostu musieliby czekać, aż po prostu to wyschnie i po prostu to, bo substancje te powinny być po prostu ten, bo to powoduje dziwne przekwaszenia gleb. Po prostu wszystkie zakopane rośliny powodują zakwaszenie gleb. Nie zmienicie tego systemu naturalnego natury, który po prostu jest taki, że po prostu zakopane rośliny po prostu gniją i wydzielają po prostu te grzybnie i po prostu to, i po prostu takie sprawy, że po prostu jakieś choroby nowe mogą się pojawić na świecie, na rośliny, że nim opanujecie to, to ucierpicie z głodu i po prostu wasze plony wszystkie wymrą. Zostanie jedynie kukurydza, tak jak na niektórych filmach waszych przepowiedni Amerykanie, że kręcicie, że zostanie kukurydza jakiejś suchości po prostu ziemi i po prostu to spowodujecie po prostu swoimi eksperymentami, niby będzie wam wychodzić, niby będzie użyźniać lepsze, niby plony uzyskać, ale w końcu to wyschnie. Każde źródełko ma swoje kranik, a to krótkie źródełko jest, co wy robicie, żeby plony sadzić.
Powinniście hartować wszystkie plony po prostu pod wpływem temperatur, po prostu ciepłe, zimne i po prostu w ten sposób zmieniać po prostu naturę i po prostu sadzić po prostu jakieś uprawy po prostu takie, aż uzyskacie stopień, bo według mojej teorii, którą po prostu opracowałem i tak liczyłem po prostu ten, to nawet w zimie możecie po prostu siać, by można było siać po prostu zboża, żeby utrzymać rynki po prostu i mieć zapas zboża nawet przez okres zimowy przy dobrym zahartowaniu temperaturami i po prostu nawet w epoce niskich plonów, tylko musi być chyba w temperaturze pustynnej na odwrót zastosowana teoria względności temperaturowej, że w zimnym pomieszczeniu jak rosną rośliny, ocieplanie po prostu, tam inne po prostu przestrogi temperaturowe po prostu tego, żeby po prostu zahartowało się do temperatur takich, że go zimno po prostu wpływa to, że nie czerpią tyle wody i po prostu potrafią ograniczyć swoje po prostu ten i po prostu dzięki suszy po prostu też rosnąć. Czyli po prostu zastosowane w zimnym pomieszczeniu ciepła temperatura tam przez ileś, przez na przykład 3 godziny czy 4 godziny czasu ciepła temperatura wpływała do pomieszczenia, a potem na godzinę, około 2 godzin, godzinę 8, godzinę 40, godzinę 20, 35, 30, 33, 34, ocieplenie po prostu pokoju jeszcze, jak się będzie ten, i po prostu użyźnianie jej oraz wprowadzanie nieładu takiego, żeby po prostu, bo ja jeszcze stosowałem tytoń papierosowy i u mnie pokój wyglądał zadymiony, więc po prostu oprócz tego muszą być zahartowane dymem i po prostu coś takiego i po prostu dopiero rosną. I po prostu to jest najlepszy efekt po prostu rośnięcia, bo rośliny, które po prostu potrzebują zmiany klimatu i po prostu jakiejś zmiany genetyczną, coś tam, że po prostu same wytwarzają to potrzebują dymu tytoniowego albo dymu po prostu z drzewa, żeby po prostu okapcać je i żeby pokoje były zadymione i po prostu czerpały po prostu podczas po prostu tego wietrzenia i po prostu tego wszystkiego hartowania. Ja hartowałem dymem z papierosów, u mnie pokój wyglądał tak zadymiony był, że po prostu cały pokój można było wejść i po prostu ten, upaliłem 3 paczki, dwie paczki, ten, paczkę po prostu przez parę godzin, a potem zasypiałem, nie wietrzyłem i po prostu hartowanie roślin było w ten sposób. A sadziłem po prostu, a w razie czego jak odkryłem nowe drzewko, to proszę przypisać imieniem Sebastian. Albo Kalipso.
Kalipsa. To jest to. Kalipsa. Kalipsa. A, nie kalipsa, tylko kalipsa. I proszę przypisać tym imieniem to drzewko, które wyrosło z kolcami, bo chyba drzewka te nie powodowały po prostu tego, że mają kolce drzewka mandarynkowe, czy tam pomarańczowe już, bo pomarańczowe też miały kolce, chyba nie mają kolców i coś takiego, to wzięte jest to, że po prostu od tych po prostu tych padały muchy. Nie wiem, czy muchy to były przeznaczenie tego, że mi podmieniono rośliny i zdychają od tych po prostu sklepowych i po prostu wprowadzają nieład taki, że ten, to w końcu wziąłem i po prostu zniszczyłem te rośliny. Sklepową to prosto zabić roślinę, bo jest podlewana cały czas od spodu, nie jest przeznaczona tak jak deszcz pada na palmy daktylowe i po prostu ten, i że się podlewa od góry, to woda spowodowała, bo palma daktylowa miałem podmienioną i spowodowała jej śmierć. Po prostu w ten sposób myślałem, że to moja palma, a po prostu moją koleś zabrał i sprzedał za miliony jako po prostu okaz i mógł sprzedać wszystkie plany, po prostu ten, a nie wiedział po prostu, że w dymu tytoniowego potrzebuje po prostu ta palma daktylowa i rośnie zdrowa, silna, tylko trzeba jej hartować. A słyszeli, bo po prostu pewni osoby się włamali do mnie i po prostu pokrali mnie z pomysłów, wydobyli pomysły moje o po prostu metody hartowania, a po prostu za każdym razem, jak ja chciałem coś wprowadzić do kraju, to wiele lat się starali po prostu, żeby wprowadzać, a mój pomysł jest przeznaczony dla świata i po prostu to nawet drzewka, po prostu, nawet po prostu arbuzy mogą być sadzone w pomieszczeniach po prostu, bo ja chciałem sobie zrobić sam po prostu plantację. Tylko że nie wiedziałem, że do mojego mieszkania się włamują i kradną mnie z pomysłów oraz rozdawane są plany moje i wszystkie rzeczy. I okazuje się, że po prostu to, co ja chciałem po prostu wprowadzić w kraju, bo odkryłem, że drzewka pomarańczowe mogą kwitnąć w kraju, nawet gdy pada śnieg i po prostu jest zimno i po prostu okazuje się, że wykwitną po prostu takie, tylko najpierw je trzeba ten, albo po prostu z mandarynek po prostu, bo pierwszy miałem z mandarynek i miałem małe drzewka, to później zażyczyłem sobie duże, słodkie mandarynki też były i po prostu z tych dużych, słodkich mandarynek, co mają pestki, po prostu sadzenie drzewek albo zdobywanie po prostu, żeby nawet za granicą mogli sadzić, bo czasem zmiana kontynentu na po prostu posadzenie jednej rośliny w innym klimacie, na przykład ten i przeniesienie do cieplejszego klimatu, okazuje się, czy sprzedaży pestek po prostu takich, To okazuje się, że po prostu może wprowadzić nieład taki, że coś tam wyrośnie, bo nikt nie eksperymentował jeszcze oprócz tego z Was zmianą klimatyczną, że coś rośnie w klimacie, gdzie jest zimno i po prostu ten, bo w Afryce chyba zimne są noce, a gorące dni, także kraje po prostu takie jak Ukraina i te wszystkie powinny testować sobie po prostu, bo to kraje europejskie są jeszcze przystosowane do tego, bo jeszcze pada śnieg i po prostu coś takiego, żeby po prostu z krajów europejskich po prostu siać po prostu ten, wprowadzać niełady te i mogą sprawdzić sobie, czy to czasem na piasku nie wyrośnie jakaś pestka, czy cokolwiek nie osadzi się głębiej, tam gdzie po prostu jest pustynia i ten, i jabłek po prostu, ten, że jabłka nie wyrosną. To trzeba przetestować po prostu metodą ziem, po prostu takich, że ten, a w razie czego posadzić po prostu jakiś w tej, tam gdzie jeszcze jest ziemia, po prostu jabłka po prostu z Polski i to się uhartuje samo, chyba że po prostu potrzebuje klimatu, a jeszcze żeby wzmocnić po prostu te efekty takie, to trzeba hartować to po prostu temperaturami i wprowadzać dym po prostu, nie wiem, ja wprowadzałem dym papierosowy, bo wiedziałem, że po prostu rośliny to filtrują i po prostu dym i po prostu biorą, przetwarzają to w powietrze, a po prostu złe substancje to ten. I po prostu miałem w pokoju rośliny i po prostu dzięki temu też je hartowałem po prostu, bo paliłem i po prostu coś takiego. I ja już swoją teorię znam po prostu, że dym po prostu pomaga roślinom rosnąć oraz po prostu wprowadza nieład, tak, wprowadza harmonię ich po prostu naturze, że podczas chorób może coś, jakaś nowa pestka spaść na ziemię jakiejś rośliny i po prostu całkiem inna po prostu hierarchia rośliny wyrosnąć naturalnie niż po prostu takie sprawy nienaturalne i to na chemii po prostu eksperymenty nieudolne i po prostu jest różne sprawy takie. No to mam dzisiaj wam do przekazania. Dziękuję i do usłyszenia. Bo natura sama zadba o siebie i sama prowadzi swój ład. Ale że dinozaurów też nastał ład po prostu taki rozwłacenie, a potem hartowanie się i nowa roślinność. To mam dzisiaj wam do przekazania. Dziękuję i do usłyszenia.